Przez kolejne 24 godziny będę odwiedzać tylko najlepsze miejsca w Krakowie. Niektóre z nich już znam, a w niektórych będę po raz pierwszy. I jako pierwsza rzecz to jest to Królicze Kafe, do którego właśnie udajemy się teraz. Okej, w tym miejscu przede wszystkim podoba mi się to, że wszędzie jest zaznaczone, żeby być cicho. Jest cała lista zasad, które trzeba tutaj przestrzegać. Nawet krzesła są specjalnie zabezpieczone od spodu, żeby nie robiły żadnego dźwięku. Patrz. A tymczasem jemy sobie ciasto. Myślałam, że zjem tutaj coś śniadaniowego, jednak były dwa panini, które nie były zbytnio w moim guście, więc po prostu wzięłam sobie wodę oraz ciasto marchewkowe. To jest też mój pierwszy raz w tym miejscu, nigdy tu wcześniej nie byłam i bardzo mi się podoba. Ja lubię takie słodkie miejsca. Ja wcześniej byłam w Psikawce, kawiarni dla piesków. Wiem, że Hania była w kawiarni z kotkami, a teraz jesteśmy w kawiarni z królikami i mega się cieszę. Musimy tutaj zabrać Fausti, bo ona kocha króliki. No i tutaj nawet na ścianie są rozpisane wszystkie miejsca, w których możecie zaadoptować króliki. Fajnie, jakoś tutaj bije taki fajny vibe. A teraz jem i lecimy zobaczyć słodziaki. To są takie wielkie króliki.
Obuwie ochronne, tak?
Tak.
I w razie jakichkolwiek pytań śmiało pytajcie, postaram się
Dziękujemy.
Dziękujemy.
odpowiedzieć.
Dzięki. Cześć, mam coś dla ciebie. Tak. <laughs> Ojeju, jak on sobie chrupie.
Co się będzie w detal bawił? Od razu z kubka.
Ej, dobrze, jak wolisz skupka, to...
I tu kolega kicha.
Ojeju, patrz, wszystkie się rzucają na mój kubek. <laughs> Ale w ogóle się nie boję, popatrz.
Ale by w zimie grzał taki. O ja. Cześć chłopaki. Siema. Dobry koperek?
Naprawdę to jest niesamowite, że one nie robią takich gwałtownych ruchów, że się boją, tylko po prostu siedzą, popatrzcie.
Mhm.
Ja go głaszczę, on jest taki spokojny i są takie wielkie i puszyste i słodkie.
Ile waży taka słodka kula futerka?
To zależy. Na przykład Basia jest tutaj najbardziej puszysta, że tak powiem.
Mhm.
Ona waży ponad 4 kilo.
A tu kolega się do kubka dorwał.
Natomiast właśnie tutaj jest Benio i Maksio. One są Tam jest Benio.
Benio, gdzie jest Benio?
Benio, to jesteś ty, gdybyś był królikiem. Cześć, proszę.
Cześć Benio.
O, chyba mu się nie spodobało.
Nie, nie chcę.
Benio karmi Benia.
Benio już nakarmiony chyba.
Ej, to będzie najlepszy dzień w moim życiu. Same fajne rzeczy dzisiaj robimy.
Benio się obraził. No. Obraził się, że mu patyka dałem.
No chodźcie tu do mnie. No i jesteśmy teraz pod drugim miejscem i tutaj, z tego co wiem, można poprosić o kawę z własnym zdjęciem. Jestem mega ciekawa i chodźmy do środka. Ja myślę, że polecę w jakieś zdjęcie z Patrykiem, a to ja może zrobię zdjęcie, co? Teraz szybko.
Możesz, no.
Dawaj. Widziałam już wcześniej na TikToku, że w Warszawie czy w innych większych miastach ludzie właśnie mieli takie kawy z własnym nadrukiem, no ale nigdy takiego czegoś nie próbowałam i zawsze chciałam, bo to coś takiego fajnego. Także wybieram zdjęcie. Robią nam już kawę, robią nam już kawę.
Dziękujemy pięknie. <laughs> Ale sweet! Tutaj macie kawę, a tutaj macie oryginalne zdjęcie. Ciekawa jestem, czy też będzie tak dobrze smakować, jak wygląda. <laughs> Poniekąd było to bardzo satysfakcjonujące.
Nie no, to jest hit.
Ej, ale słodkie to jest, że ty jesteś tu i tu. Co jest mega ciekawe, że w karcie nie ma napisane, że jest taka kawa z nadrukiem, więc to na minus, no bo ja sama dowiedziałam się też z jakiegoś tam TikToka czy z czegoś, że takie miejsce w ogóle istnieje, w którym takie kawy dostaniecie, a tutaj mamy tylko podane ceny zwykłych kaw. Cappuccino kosztuje 12 zł. Benek, zgadnij, jaka różnica cenowa pomiędzy tą kawką a zwykłym cappuccino.
2 złote.
Zero. Tyle samo kosztuje swoim nadrukiem jak zwykłe cappuccino, także to jest super.
Nic?
I pani powiedziała tak, że oni za każdym razem, jak ktoś zamawia kawę, to sami proponują lub jak ktoś nie chce, to jakieś drukują jakieś kotki, pieski i tym podobne. Także naprawdę mega fajne miejsce, a my już teraz lecimy do następnego. Dobra, nie doskoczyłam, idziemy. W tym filmiku, wiadomo, pokazuję wam miejsca, które są może mniej znane, ale wiadomo, że w Krakowie jest tyle pięknych, historycznych miejsc, które możecie odwiedzić, także jeżeli jesteście turystami, to w pierwszej kolejności odwiedźcie te piękne miejsca, a w następnej, jak już jesteście tu na dłużej, warto zerknąć też do tych miejsc, które pokazuję wam dzisiaj w filmiku, albo jak w ogóle jesteście z Krakowa i o tych miejscach wcześniej nie słyszeliście, to też warto je odwiedzić, bo na przykład to miejsce z kawką, czy to miejsce z króliczkami, to jest fajne miejsce na randkę, żeby zabrać waszą drugą połówkę, czy waszego przyjaciela. Ogólnie te miejsca są mega fajne. A teraz, kochani, udajemy się do kolejnego miejsca i zaznamy trochę relaksu, bo idziemy do spa, ale to nie będzie zwykłe spa, to będzie spa. Obstawiajcie w komentarzu jakie. <laughs>
Z jednej i z drugiej strony są siedzenia.
Aha.
Można sobie na nich usiąść. Jeszcze przygotowaliśmy do picia wodę, piwko i jest także nalewak otwarty. Także można sobie lać piwka, ile pani chce.
O. Ale super.
Ma pani godzinkę czasu i po skończeniu będziemy płukać. Dobrze?
Super. Dziękuję bardzo.
Przyjemnego relaksu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jest mi niezręcznie, że z Benkiem tutaj. To jest miejsce idealne na randkę. Idealne. Siadacie sobie z waszą drugą połówką. Z dwóch stron macie siedzenie. Pijecie sobie piwko, pijecie sobie wodę. Tutaj macie słomę, na której możecie się rozłożyć i na przykład pocałować. Pani tutaj wytłumaczyła też nam, jakie zalety ma taka kąpiel. Powiadomiła nas o tym, że po kąpieli lepiej nie brać prysznica, żeby nie wypłukać wszystkich witamin. Mega fajne miejsce, klimatyczne. Super, super, super.
Ciepłe czy zimne piwko?
No ciepłe, oczywiście, że ciepłe. O, jak przyjemnie. I coś, co jest w ogóle super dla fanów piwa, to tutaj mamy kufel z piwem, mamy wodę, ale też mamy tutaj, jak to się nazywa, Benek?
No, nalewak albo pipa.
Pipa!
<laughs> Mamy tutaj pipę i możemy sobie lać piwa do woli. Jestem przekonana, że tutaj zabieram Patryka ze sobą. Serio, to jest tak super miejsce, że myślę, że mu się to bardzo spodoba. A teraz już chilluję bombę.
Co, Wika, zostajesz do jutra?
Mhm, nawet do końca tygodnia. <laughs> To piwo, co jest tutaj. Podejrzewam, że wiecie, to jest woda wymieszana z jakimiś olejkami. Nie pachnie w ogóle piwem, ale za to mamy tutaj obok prawdziwe piwko, które sobie teraz przetestujemy. A co? Czuć tą gorycz. <laughs> Dobre. Jak piwka nie lubię zbytnio, tak. Mega dobre, ale coś czuję, że po takim kuflu to by mi tak bebek wywaliło. Dobra, kochani, ostatnią rzecz, którą będziemy tutaj testować w tym miejscu, to to. Będziemy sobie dolewać do szklanki, bo chcę po prostu przetestować, jak to działa i czy faktycznie można sobie lać piwka bez limitu. <laughs> O Jezu, sama piana! Barmanką to ja bym nie była. Nice. A teraz udajemy się już do kolejnego miejsca w tym odcinku. Że tak powiem, może ono nie jest najfajniejsze, ale jest najbardziej niespotykane. No i to jest nasze właśnie kolejne miejsce. Jest ono na pewno niestandardowe. Wiedziałam, że jest ono za granicą, ale nie sądziłam, że jest ono w Polsce. Tym bardziej w Krakowie. Takie słodycze dzisiaj będziemy jeść.
No.
Wielki test gofra. 3, 4. No dawaj, Benek.
Bo ja to z boku gryzę. Jak obrócić to, żeby nie było widać, co ja jem? Teraz powinienem powiedzieć, że to nie jest dobre, bo będą zaraz śmieszkować, no ale jest dobre.
Mega, mega, mega słodka. Jakkolwiek to brzmi, zawsze chciałam to spróbować, więc odhaczony z listy.
Ja nie chciałem.
A teraz, kochani, lecimy do mojego ulubionego miejsca. No i pewnie zastanawiacie się, jakie może być twoje ulubione miejsce w Krakowie. W sumie to pewnie nikt się nie <laughs> zastanawia, ale ja wam teraz powiem, jest to miejsce, które już mogliście wcześniej widzieć na filmach Gen Z i jest to Arcade Muzeum. Na początku może się wydawać niepozornie, jak się wchodzi, ale jak się jest w środku, to jest serio petarda. Jest to miejsce z grami i mamy tutaj mnóstwo oldschoolowych maszyn i nie dość, że jest to muzeum, to możemy też z tych maszyn korzystać, także to jest super. I na przykład tutaj pewnie kojarzycie te gierki, jak byliście mali, to nawet było na komputerze. Prawka jazdy nie mam, ale patrzcie, jak ja lecę.
Przewieziesz mnie, Wika?
<laughs> Normalnie. Może to właśnie dlatego prawa jazdy nie mam.
To w ogóle Bartek i Fausti jadą.
O. Aha, Fartek. Totalnie teraz gierka z dzieciństwa. Pac-Man. O nie! Wypieprzaj! Wyzywam cię! Mortal Kombat!
Mortal Kombat.
Gramy w Mortal Kombat. Ostatnio rozwaliłam tutaj Patryka.
Proste.
Więc zobaczmy, czy Benka też ogram.
O kurde.
Time is up! Benek!
To nie, oszukali nas, jeszcze raz.
Wygrałam! Nie oszukali, po prostu jestem w tym mega dobra. Muszę wam powiedzieć, że to miejsce jest idealne na randkę. Naprawdę, jakby tutaj zabierzcie swoją drugą połówkę. Ja to jestem dobra w ściganiu się, lecimy!
Super, tak jak wy widzowie. I Street Fighter też tak jak Patryk Baran.
Patrzcie na tą technikę, na te kombinacje klawiszy. Zna wszystko na pamięć.
Oczywiście to wszystko nie jest przypadkowe, ja to wszystko znam na pamięć. Kochani, to jest już nasza ostatnia lokalizacja i jest to mini zoo z alpakami, z kozami, pieskami i z innymi słodkimi zwierzakami.
Ale patrzy na mnie, boję się jej.
Chodźcie. <laughs> Dobra, jednak nie jestem odważna. <laughs> Ale trochę się wystraszyłam, bo myślałam, że to będzie mniej bolesne. <laughs> Tak mi ugryzła ta kura ciapła mi tak. Bo pani do mnie powiedziała, jak jesteś odważna, to z ręki możesz dać. I ja dałam z ręki. Co się stało?
Patrz, kto idzie do nas.
Ojej. Cześć!
Nie ma, nie ma, to stałeś już. Boję się trochę. Takie duże zwierzątka.
Tak, dobra alpaka. <laughs> Tak do...
Jesteś przeżuwaczem? No, zdecydowanie.
Należy bezwzględnie trzymać dłonie swoje i dzieci poza zasięgiem zębów świń. Dobra, musimy uważać na świnie. Cześć, kózko, patrz, co mam dla ciebie. Tak. Patrz, patrz jak słodko języczkiem robi.
Zwierzątka by jadły.
I proszę.
Co ty robisz tak? Idziemy z Wiką razem do świnek, a goni nas kurzy gang cały czas. Nie boisz się, Wika? Ja się trochę boję, patrz.
Jezus Maria. No, te kury są nieobliczalne. Macie tu, masz.
Jaka ona jest okrągła. Pogłaskasz świnkę?
Boję się trochę.
Musisz pogłaskać Wika, ona ci nic nie zrobi. Patrz, jaka fajna.
Tak, dobra świnka, ale jak myrda ogonkiem. Patryk, nie wiedziałam, że przyjechałeś tu też. Dlaczego mi o tym nie powiedziałeś? Myślałam, że mówimy sobie wszystko.
Kliknijcie dzwoneczek i zasubskrybujcie kanał.
To co? Że mają wbić na Instagrama? A, no dobra, dobra. No sami wiecie, co robić. Posłuchajmy się świnki. Fajnie było nakarmić sobie takie słodkie zwierzaki. Teraz jeszcze idziemy do alpak, bo została mi jeszcze marchewka dla alpak. No i widzimy się w kolejnym miejscu. I kochani, ostatnią miejscówką tego odcinka, żeby sobie tak osłodzić jeszcze bardziej ten odcinek, to idziemy do cukierni, w której są same rzeczy z Harrym Potterem. Z tego, co czytałam, to to jest do końca października, ale naprawdę widziałam, że te desery i te babeczki i te słodkości są przepiękne. I dlatego ja teraz chcę zabrać je też do Genzie. Ale tu jest mega ładnie i są nadal rzeczy, także mega, mega się cieszę i już pachnie. I w ogóle pięknie to jest, przepięknie. I nawet zgredka mają.
Okej, kochani, to była najsłodsza cukiernia, w jakiej byłam w życiu, serio. I pytałam się też pani i na święta będą robić różne świąteczne rzeczy, także mega fajne miejsce. Zamówiłam wszystko, co było z Harrym Potterem, a teraz przetestujemy piwo z Harry'ego Pottera. To nie ma alkoholu, tylko to jest, nie wiem co, to jest coś mlecznego. Przetestujmy. To jest jesień w kubku. Smakuje mega cynamonowo. To jest ciepłe mleko z płatkami Cini Minis. Także mega pyszne. Dobra, jedziemy do chłopaków.
O, Patryk, zaraz to będziemy do dentysty jechać.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak może smakować jedzenie z Harry'ego Pottera?
Magicznie.
Urodzinowe ciasto Harry'ego. Tu się dzieje magia.
Czy masz żabę?
Nie, ale popatrz, tutaj się dzieje magia, bo mamy tutaj magiczne lody, mamy tutaj...
O.
Jak to się nazywało?
Złoty znicz.
No i będziemy sobie testować.
Ale słodkie.
Ogólnie wydaje mi się, że te ciasteczka są bardziej, wiesz, do oglądania niż do jedzenia. Akurat te. Kolejna rzecz, którą ja bym chciała stestować, to jest to, bo to wygląda tak pięknie.
Lizak?
9 3/4.
A wiesz skąd to jest? Skąd?
Z tego peronu.
Sprawdzałem. To podstawowa wiedza.
No, czy... Oj, to jest dopiero słodkie. Ale mega dobre.
Powiem wam tak. Dobre, ale do oglądania.
Ale słodkie. To musimy przetestować, bo to jest to coś. Dobra. No.
O wiele mniej słodsze.
Najlepsze. Dobra, i myślę, że teraz przetestujemy coś, co jest tutaj. To Bartek Kubicki, który jest spóźniony. No, to jesteś spóźniony, a miałam dla ciebie słodką niespodziankę.
Kto wyłączał?
Jak to miałam?
No miałam, bo olałeś temat. Popatrz, słodycze Harry'ego Pottera.
Harry'ego Pottera, słodycze.
Siadaj tu z nami.
Dzięki. Miło mi się siedzieć z wami.
Dobra, to teraz, skoro chcesz to zjeść, to musisz mi odpowiedzieć na jedno pytanie.
Mogę tego?
Co to za znak?
To są insygnia śmierci, czyli różdżka, kamień filozoficzny i peleryna.
Dobrze, możesz próbować. Próbuj. Jezus Maria.
Bardzo dobre. Czy to jest to ciasto, co Harry Potter dostał od Gandalfa?
Tak! Tak! Tak!
Znaczy no, tego...
Gandalfa!
Ale spróbuj sobie to jeszcze, bo to było najlepsze.
Które konkretnie mam spróbować? To smakuje jak jakaś mleczna kanapka.
Mhm.
Miodownik turbo top, ogólnie najlepszy.
A ja uważam, że to jest top.
Czy to jest carrot cake?
Mhm. Bo to jest ciasto marchewkowe.
O, nie jestem fanem.
No dobra, spróbujmy.
Ale z was marchew.
Dobre, nie? Mhm.
Świetne jest.
Jest dobre.
No i takim oto słodkim akcentem ja już się z wami będę żegnać. I tak.
Słodkim jak wy.
Robimy ranking top słodkich osób w Gen Z.
Zęby.
Gengar i reszta. Koniec rankingu.
Gengar na pierwszym, reszta na drugim. Poza świeżym, bo on ma zakola.
No. A my z wami widzimy się za tydzień na moim kanale o 18:00. Pa!
Pa, pa.